Witam serdecznie, przepraszam za takie huczenie, ale mam nadzieję, że damy radę, będziecie mnie dobrze słyszeć. Śnieżka oczywiście sobie śpi, wygląda jakby coś jej się stało, ale oczywiście tylko sobie lula. Słuchajcie, dzisiaj sobie porozmawiamy na temat, jaką karmę, jakie siano, jaki granulat i tak dalej Pokupywać dla królika. Także zapraszam i zachęcam Was dzisiaj do, do oglądnięcia, do oglądnięcia bardzo ciekawej Bardzo ciekawej informacji. To jest naprawdę bar- bardzo potrzebne, a zarazem bardzo ciekawskie. Także lecimy z koksem. Ja mam trochę chrypkę, będę trochę chrypać, ale będzie dobrze. Także, także ja myślę, że można lecieć. Także lecimy. No i już reklama poszła. Nie muszę mówić. Tutaj wszystko samo mi idzie. Tylko czekajcie, poprawię to. O. No i kochani, na, na dzisiejszej premierze sobie porozmawiamy o kupnie jedzenia dla królika. Jakie jedzenie, co, y, co powinniśmy ogólnie do tego, trochę rozmazało mi się, ale mniejsza z tym. Y, jakie, jakie jedzenie, jakie ogólnie wszystkie inne rzeczy powinien jeść nasz pupil, królik. No to pierwszą sytuacją, jaką sobie pokażemy, pokażę tutaj Wam oczywiście, jest to, to nie jest jedzenie, jest to granulat, który używamy do, do tego, co mamy oczywiście, yy, ja wam pokażę. Tam mamy, czekajcie, tam, tam u góry mamy yy, tą kuwetę, tak? I taki, taki, znaczy pelet to jest, tak zwany pelet, wrzucamy troszeczkę do kuwetki i uczymy króliczka się tam załatwiać. A jak go nauczyć? Stawiamy y, jakieś jedzenie, na przykład jakieś siano, wieszamy nad, wieszamy tam nad tym właśnie. I, i robimy, robimy próbę, żeby królik zaczął się załatwiać. Czekajcie, bo mi tu się troszkę za herbatę wyleje. No i robimy taki myk, że robimy taki myk, wrzucamy to do środka, a królik musi się nauczyć robić do kuwety kupę i się kupę. Ogólnie taki, taki pelet kosztuje z dwanaście złotych. Ogólnie. Tak.
Bez, bez tam, bez kilku groszy, no to ogólnie tam czasami jedenaście, jedenaście dziewięćdziesiąt czy coś takiego, ale tak licząc to gdzieś tak około dwunastu złotych trzeba mieć przygotowane. No. Granul... Granulat oczywiście wygląda następująco. Jest to, jest to coś takiego. No, królik na to sika, to się rozpuszcza. Jak piasek, można powiedzieć. Dobra, kolejną rzeczą, jaką y, chcę Wam pokazać, to będzie y, już granulat. Granulat, y, rzecz, coś takiego. To jest oczywiście du- duża paka. Polecam dużą pakę kupić, ponieważ będzie Wam starczyło na dłużej. Taka paczka kosztuje sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć, różnie, różnie to bywa. No ale licząc tak sześćdziesiąt coś złotych. Opłaca się kupić większą, ale macie przynajmniej na cały, na cały miesiąc, czy nawet dłużej. Oczywiście granulat wygląda w ten sposób. W środku mamy wszystkie y, właściwości. Y, tu w tym, granu, w tym granulacie oczywiście mamy coś takiego jak y, przy, y, że po prostu królik nie musi mieć w osobnej misce ziół. Ja akurat Śnieżce wyciągnęłam zioła, y, ponieważ granulat ma to do siebie, że on ma, on ma w sobie wszystkie składniki, jakie są potrzebne, czyli również y, rzeczy od te, od, y, od czego? Od, y, no od ziół. Czyli zioła, wszystkie inne składniki, jakie są potrzebne, jest tu w tym małym, y, tak zwanym, nie wiem jak to można nazwać, y, kawałkiem patyka. O. Także, także nie trzeba się martwić. Ja oczywiście mogę Śnieżce wrzucić zioła teraz. Śnieżka z wielką chęcią. O proszę. No nie, nie, dzisiaj nie wyskakujemy. Nie, nie, nie. Dzisiaj siedzimy. O. Już chciała wyskoczyć, no. Mm. I mamy tutaj Śnieżkę, która je.
Ym, kolejnym etapem, jakim chcę Wam pokazać, jest to, są to zioła. No zioła oczywiście, znaczy, zioła można kupić, oczywiście też może jeść, tylko ogólnie ja bym dla Was zrobiła coś takiego. Jeżeli chcecie mieć granulat i zioła, to najlepiej rano dawać zioła, niech króliczek sobie troszeczkę poje, a później po prostu już tak yy, przez cały dzień stop, tylko granulat, woda, siano, a, w pewnym, a wieczorem znowu można podać królikowi zioła, żeby się po prostu nie zapchał. Są to zioła, karma, karma ziołowa, yy, karma ziołowa warzywna. Oczywiście wygląda to następująco, nie wiem, tu może będzie lepiej widać. Nie ma tu chyba ceny, ale podejrzewam, że z pięć coś czy około sześć złotych za to dałam. Tutaj mamy konieczynkę dla królika, dla królików i gryzoni. Mm, oczywiście. No też podejrzewam, że gdzieś sześć czy z pięć parę złotych dałam za, za, za takie zioła. Mm. Oczywiście ulubieniec, tu już pokażę z tej strony, ulubieniec Śnieżki, babka lancetowata. Oczywiście mogą się pojawić po karmie babki lancetowatej, czy oczywiście tej drugiej jeszcze. Mogą, mogą się pojawić takie sytuacje, że królik może sikać na czerwono, ponieważ tak te zioła mają w sobie niektóre czerwone substancje, które królik sika na czerwono. Także nie musicie się bać zbytnio. Jak królik będzie jadł, to królik jak na przykład je buraczki, a wy na przykład też jecie buraczki, też czasami sikacie na czerwono, czy się załatwiacie, prawda? Rzecz normalna. Co my tu mamy? Korzeń mniszka. Hmm. No niesamowite. No, powiem szczerze, to są oczywiście zakupy Śnieżki, jakie, jakie robię. No tutaj akurat, aha, babka lancetowata nam wyszła dziesięć złotych. U góry mamy trochę podgryzioną cenę. A na dole mam, a tutaj mamy trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Takie coś. No niestety królik jest drogi, na dodatek przyszły podwyżki, więc <clears throat> jest nam się ciężko pogodzić z pewnymi rzeczami. Ostatnią rzeczą, którą, którą królik musi mieć zawsze, jest to, każdy dobrze wie, sianko. dwadzieścia cztery godziny na haft, cały czas codziennie królik powinien mieć pełny paśnik, tak jak ja mam tu, pełny paśnik siana. Nie, nie kładziemy siana na, na ziemię, nie, nie, nie kładziemy gdzieś tamkolwiek, to samo nie robimy z, gra, z peletem, że nie wrzucamy go gdzieś w kąt, tylko od tego jest kuweta, żeby nauczyć królika się tam załatwiać. Jeżeli królik nie chce się załatwiać, no to musimy, musimy po prostu chwilkę poczekać, żeby, żeby nadszedł ten czas, żeby on się załatwił. Po prostu najlepiej, jak to mówię, po, położyć nad, nad y, tym, y, nad kibelkiem y, króliczka siano i królik sobie będzie maksymalnie wchodził do tej kuwetki, a automatycznie może się nauczyć załatwiać. Także jest to bardzo pozytywne. Oczywiście y, jest mnóstwo innych rzeczy, które można wypróbować. Także próbujcie. Możecie zrobić również, ale to jest zbytnio niebezpieczne, żeby włożyć na przykład, żeby jak królik sobie pobiega po ziemi i na przykład nasika na ziemię, to wziąć papier i włożyć pod pelet, ale to jest zbytnio niebezpieczne, ponieważ króliki lubią jeść papier. A jeżeli królik będzie... Śnieżka, nie jedz tego, masz dużo innego. Śnieżka? No znowu się nie słucha. No co za małpa. Śnieżka, do mnie. Tu, proszę. Chodź. Proszę. Masz. Masz. Masz, chodź. No chodź, chodź tu. Szybko. O, połóż się ładnie. No, będzie się ze mną kłócić teraz o torbę. Także ogólnie, tak jak powiedziałam, trzeba uważać na papier. Nie, nie pozwalamy królikowi jeść pelletu, ponieważ to jest chemia. Maksymalnie Śnieżka może sobie zjeść siano, granulat i zioła. No oczywiście, tak jak już powiedziałam, Śnieżka, nie gryziemy tego, no ona jest jakaś dzisiaj niedobra, no. Śnieżka, chodź tu, bo ty czarne oko. Chodź, czarne oczko. Ona po prostu, słuchajcie, jak wy tak teraz patrzycie z boczku, To ona, ona tak naprawdę jest już za duża do tej klatki. Ja ją wypuszczam, biegam. Zobaczcie, jaka ona, ona robi się coraz większa. Prawda, Śnieżka? Bo ja już jestem duża. Bo jest silna, oczywiście sami widzicie. Jaka silna baba. O, teraz sianko będzie jadła. Także, kochani, dziękuję ogólnie, że byliście, że sobie porozmawialiśmy, co i jak, co powinniśmy ogólnie królikowi dawać, co nie. Możecie również dawać różne zabawki, kupywać dla królika, żeby królik miał satysfakcję, żeby się pobawić. Ja akurat dopiero kupię Śnieżce o, po dziesiątym jakąś fajną zabaweczkę i Śnieżka będzie się oczywiście tą zabaweczką bawiła, jak zawsze. Także dzięki, że byliście. Bardzo miło mi się dzisiaj prowadziło tą premierę. Widzimy się dopiero, już wam mówię, ym, tutaj nie, yy, jedenastego lutego. Podejrzewam godzina dwudziesta druga trzydzieści. Podejrzewam. Ale wszystko będziecie mieli na grupie, na Facebooku, na mojej grupie Martyna Misiura. Także dziękuję wam, że byliście. Życzę wam spokojnej nocy, spokojnego czwartku, jutrzejszego dnia oczywiście. I do zobaczenia jedenastego. Dobranoc.